Mamy 9 czerwca i kolejną falę ataków na Szymona Hołownię, włącznie z takim stwierdzeniem, że przecież tego faceta już nie ma. Skąd zatem taka irytacja? Zapraszam do obejrzenia załączonego wywiadu, bardzo, bardzo dobrego, pokazującego niewygodne dla niektórych tło, zatem i podstawy tejże irytacji. I druga rzecz, proszę prześledzić pracę dziennikarza prowadzącego. Szacunek wobec rozmówcy, konkretne pytania bez jedynie słusznej tezy i rzetelność. To rzadkość w stosunku do polityków Polski 2050. I na koniec tej naprawdę zajmującej rozmowy proszę zadać sobie pytanie, gdzie dziś byłoby ugrupowanie Szymona Hołowni, gdyby takie podejście mediów było normą?
Ostatnio dostaliśmy jako dziennikarze komunikat, że na tej wspólnej konferencji liderów miał wystąpić obok liderów właśnie premier Donald Tusk. Ostatecznie Donald Tusk w Sejmie się nie pojawił. Marszałek Szymon Hołownia tłumaczył tę sytuację, ale to a propos różnych doniesień. Renata Grochal, pani redaktor, dziennikarka radiowej Trójki, w podcaście Strefa Wpływów powiedziała, że powołując się również na rozmowy z politykami Platformy, że trudno wyobrazić sobie, by Donald Tusk stanął obok Szymona Hołowni, że premier jest bardzo zniecierpliwiony tym, co robi Polska 2050 w tej koalicji. Nie padł konkret, czym konkretnie zniecierpliwiony, ale takie słowa padły.
Mhm.
Pan coś wie na ten temat?
Rozumiem, że chodzi o zniecierpliwienie otwartą komunikacją spraw programowych i oczekiwań programowych, no bo to robimy przez ostatnie kilka dni.
Tego nie wiem, panie ministrze, ale trudno sobie wyobrazić, by Tusk stanął obok Hołowni. Tak twierdzą ponoć niektórzy politycy Platformy. Dlaczego Donald Tusk miałby nie stawać obok drugiej najważniejszej osoby w państwie formalnie dzisiaj?
Nie wiem, wydaje mi się, że to jest absurdalne. Panowie stawali na wielu konferencjach wspólnie i pewnie na kilku jeszcze wspólnie staną. Z tego, co ja słyszałem, to nie chodziło o żadne animozje między liderami. To spotkanie odbywało się w bardzo dobrej atmosferze. Chodziło o jakieś obowiązki, jakieś zobowiązania pana premiera w kancelarii prezesa Rady Ministrów, także nie szukałbym tutaj drugiego dna. Natomiast no, muszę się odnieść do tych zarzutów o to, jakoby Polska 2050 dopuszczała się rzeczy niedopuszczalnych. Drodzy Państwo, lider Polski 2050 Szymon Hołownia i Partia Polska 2050, to co robi przez ostatnie dni, to otwarcie komunikuje oczekiwania programowe wobec rządu, którego jest częścią. Jeżeli odmawia się takiej podmiotowości, podstawowej, fundamentalnej podmiotowości partnerom koalicyjnym, to jaki jest sens trwania w rządzie? Naprawdę dziwi mnie to, że są politycy, być może nawet dziennikarze, którzy nie rozumieją tak no, tak podstawowych zachęt czy motywatorów do bycia w koalicji rządzącej.
Ja nie odmawiam absolutnie politykom Polski 2050 pracy. Przeciwnie, uważam, że członkowie rządu z tej formacji właśnie proponują bardzo wiele konkretów i wybijają się na tym tle spośród innych polityków właśnie. Natomiast ja mam pewną wątpliwość z przekazem Szymona Hołowni, bo ja miałem wrażenie, że Szymon Hołownia owszem, mówi o konkretnych ustawach, które jego zdaniem, w jego przekonaniu, w przekonaniu jego formacji muszą być jak najszybciej uchwalone i to nie powinno budzić wątpliwości, ale skupił się w ostatnich dniach na podkreślaniu, że tak naprawdę do koalicji brakuje rzecznika rządu. Owszem, to powinna być podstawa, ale że trzeba przejść jakiś rebranding, właśnie jakąś zmianę, że tak naprawdę takie mogło być wrażenie u wielu ludzi. Ja też rozmawiam z ludźmi spoza polityki, którzy jednak polityką się interesują i mieli podobne wrażenie, że tak naprawdę wystarczy zmienić opakowanie, trochę lepiej tym wyborcom wytłumaczyć, że my robimy to i to, ale niedostatecznie się chwalimy i w zasadzie tyle.
Szymon Hołownia rzeczywiście bardzo mocno podkreślił kwestię braku rzecznika i pewnie przez to, że to jest tak, no, najniżej wiszący owoc i najłatwiejsza rzecz do załatwienia.
Wie pan, wielu ludzi to nie interesuje, kto będzie rzecznikiem rządu.
Ale ja się zgadzam, że sam rzecznik rządu nie rozwiąże problemu. No, zupa nie stanie się lepsza od samego, przepraszam, herbata nie stanie się słodsza od mieszania.
Chociaż Sławomir Ćwik, tak. Chociaż poseł Sławomir Ćwik powiedział, że potrzeba 3 rzeczników dla seniorów, dla młodzieży. Nie wiem, czy pan się zgadza z tym.
17. Nie, myślę, że wystarczyłby jeden sprawny rzecznik rządu, który myśli przede wszystkim o tym, żeby komunikować sprawy, a nie myśli o tym, żeby komunikować wpierw polityków tej partii przed inną partią. To wystarczy. Natomiast Szymon Hołownia równie ostro podkreślił te 5 rzeczy, na których Polsce 2050 zależy. I tam była ustawa o asystencji osobistej, tam było wypisanie z wykazu prac rządu dopłat do kredytów i przelanie miliarda złotych na budownictwo społeczne, czyli na tanie mieszkania, co, zaznaczę, nie wymaga podpisu prezydenta, tylko podpisu ministra rozwoju.
Przeznaczenie pieniędzy na budownictwo społeczne. Mhm.
Mówimy tam też o sprawach, które są ważne dla zwykłych Polaków, którzy na co dzień nie siedzą w polityce i nie interesują się tak na bieżąco tym, co się dzieje.
I ich właśnie interesuje konkret, konkretne sprawy do rozwiązania, a nie kwestie typu rebranding, rzecznik rządu. To są często takie postulaty przedstawiane korporacyjnym językiem. Ja też zasięgnąłem języka właśnie u wyborców, na przykład z Podlasia w ostatnich dniach. To oni mi powiedzieli, no jaki rebranding, co to w ogóle jest? No my chcemy rzeczy po prostu, tak? Obietnic realizowanych przez tę koalicję właśnie obiecanych. A tego nie ma. A Donald Tusk przed kampanią mówił, no mamy szuflady pełne ustaw, tylko musi prezydent się zmienić, żebyśmy z tym ruszyli. No i co? Jesteście państwo w tym samym miejscu.
Uważam, że wiele rzeczywiście się temu rządowi udało zrobić przez pierwsze 2 lata. Niewiele udało się nagłośnić i to jest rzeczywiście problem, przed którym jesteśmy.
Ale to jest pan w tej frakcji, która twierdzi, za mało się chwaliliśmy, dlatego przegraliśmy wybory prezydenckie?
Nie, jestem Chyba troszeczkę na tą nóżkę i trochę na drugą nóżkę, że uważam, że rzeczywiście za mało i źle się chwaliliśmy i ja przejrzałem sobie profile Centrum Informacyjnego Rządu przez ostatni miesiąc i na przykład ku mojemu zdziwieniu nie zobaczyłem tam ani jednego wpisu, chociażby o KPO i powołaniu Funduszu Bezpieczeństwa i Obronności. Polska jako pierwsza w Europie przeznacza na bezpieczeństwo i obronność środki europejskie, wytycza szlak wszystkim innym państwom członkowskim. Pół krajów no, puka do polskich drzwi i pyta się, jak to zrobiliście, że przekonaliście Komisję Europejską. To są realne pieniądze, które w przyszłym roku trafią na budowę schronów, na budowę dróg, na bardzo realne inwestycje w regionach. Ale Centrum Informacyjne Rządu milczy na ten temat, bo podaje wpisy no, przez ostatni miesiąc tylko polityków jednej partii. I to, tak, mówię o Koalicji Obywatelskiej.
Mówi pan o Koalicji Obywatelskiej. Pan się akurat zajmuje tym tematem, funduszami, polityką regionalną i KPO zresztą. I mówienie o tym, nagłaśnianie tego, a przecież odblokowanie KPO to była jedna z głównych motywacji wyborców, którzy głosowali na koalicję 15 października. Mówienie o tym służyłoby całej koalicji, również Koalicji Obywatelskiej, więc to jest dziwne, co pan mówi. Ja nie sprawdzałem tych wpisów z Centrum Informacyjnego Rządu, ale w związku z tym może to państwo jako Polska 2050, bo o tej komunikacji mówicie najwięcej, przejmiecie odpowiedzialność za to, może zaproponujecie kandydata na rzecznika rządu.
Myślę, że kandydat na rzecznika rządu będzie musiał być kandydatem kompromisowym między czterema partiami.
Jest ktoś taki już? Może pan zdradzić, panie ministrze, czy są nazwiska w kuluarach?
Nie jest mi znane takie nazwisko, ale wie pan redaktor, ja się zajmuję rewizjami i negocjacjami KPO, a nie polityką komunikacyjną rządu, no więc staram się nie wkładać nosa w procesy kadrowe, których nie mam nic do powiedzenia.
Ale sam pan przecież przyznaje, że chciałby, żeby pan o tym mówiono, więc może ma pan swojego faworyta albo jakieś propozycje personalne.
Nie mam propozycji personalnych, ale mam pewne wyobrażenie o tym, z jakiej gliny powinien być to człowiek. I nie powinna to być na pewno osoba, która jest wiązana publicznie, uzasadnienie lub nie, z tą czy inną partią polityczną. Nie może być to osoba, która nie rozumie nowych mediów. Rząd też musi wejść w te kanały. Nie wystarczy się komunikować w TVN24 i na Twitterze.
No właśnie, dochodzi właśnie do takich sytuacji, że mamy informację o tym, że Niemcy rozbudowują sieć schronów dla ludności. Anna Maria Żukowska, która jest przewodniczącą klubu Lewicy, pyta, a my, czyli polski rząd? I ktoś jej zwrócił uwagę, że no ale przecież pani jest w koalicji rządzącej, a pani Anna Maria Żukowska mówi, no, ja jestem w większości parlamentarnej wspierającej rząd, a nie w rządzie, a poza tym premier traktuje kluby jak maszynki do głosowania. Więc z jednej strony tak ważna polityczka nie wie o tym, o czym pan przed chwilą powiedział u mnie w programie, a poza tym zwraca uwagę, że premier traktuje kluby jak maszynki do głosowania w Sejmie.
Nie wiem, jak premier traktuje kluby, natomiast to jest właśnie przykład o Funduszu Bezpieczeństwa i Obronności. Ja napisałem w tej sprawie
Dokładnie. Dokładnie tak.
ileś wpisów i nagrałem filmików. Pani minister Pełczyńska-Nałęcz również. Polska 2050 również to wykomunikowała. Natomiast te najbardziej zasięgowe rządowe kanały informacyjne nie uznały za stosowne, czy kanał Centrum Informacyjnego Rządu nie uznał za stosowne podbijać tego tematu. Jest to pewnie zastanawiające, tak, zgadza się.
A zastanawiają pana wciąż pojawiające się krytyczne, czy nawet często obrażające Szymona Hołownię wypowiedzi anonimowych zwykle polityków Koalicji Obywatelskiej w mediach, bo wiem, że Szymon Hołownia od zawsze, co mnie absolutnie nie dziwi, bo sam pisałem teksty, na które powoływał się później Szymon Hołownia, oparte między innymi na wypowiedziach polityków Koalicji Obywatelskiej, właśnie obrażających Szymona Hołownię. I zastanawiam się, jak pan na to patrzy, bo pan też chyba emocjonalnie dość zareagował i stanowczo na portalu X na taką wypowiedź, że to jest wypowiedź akurat z Onetu. Co oni robią? Mowa o posłach i politykach Polski 2050. Co Hołownia wyczynia? Podkopuje i niszczy całą koalicję, żeby ratować swoją pozycję. Został mu syndrom gwiazdy telewizji, a przecież tego chłopa już nie ma. Co pan myśli wtedy, kiedy pan to czyta?
Moim zdaniem emocjonalne są właśnie te wypowiedzi. No, ja z doświadczenia już kilkuletniego w polityce wiem, że politycy Platformy Obywatelskiej stają się aroganccy i butni, jeżeli nie mają planu i widzą, że ktoś inny ma lepszy plan.
Mhm.
I wydaje mi się, że z taką sytuacją mamy do czynienia w tej chwili. Uważam, że nie można w takich sytuacjach milczeć. Jeżeli wychodzą liderzy koalicji i mówią w pewnym momencie, że prosimy o to, żeby politycy wszystkich partii koalicyjnych wstrzymali się z atakami bądź recenzowaniem partnerów koalicyjnych i parę godzin po tym idzie jakaś grupa polityków Koalicji Obywatelskiej i nie mam żadnego prawa, żeby twierdzić, że te cytaty są zmyślone.
To jasne.
Nie ma takich przesłanek.
Mhm.
I zaczyna wypowiadać teksty poniżej krytyki wobec jednego z tych liderów, no to przecież oczywiście, że nie będziemy milczeć i oczywiście, że takie zachowanie polityków PO jest złamaniem ustaleń liderów, w tym ich lidera, Donalda Tuska, i jest to absolutnie karygodne i tak uważam, że jest to zachowanie, które świadczy o tym, że dla takich polityków ważniejszy jest interes, ich własny interes partyjny, naparzanka w koalicjanta, niż przyszłość koalicji 15 października.
No właśnie Interia pisze wręcz, że są politycy Koalicji Obywatelskiej, którzy obawiają się o lojalność Polski 2050. Dlaczego? Mowa tutaj o potencjalnym sojuszu z Prawem i Sprawiedliwością. No brzmi to abstrakcyjnie.
Polski 2050, tak?
Tak jest, tak jest.
Aha.
Czyli partii, na której chyba najbardziej zależy, żeby ten rząd był stabilny. Jest cytat. Polityka Platformy. Sklep z posłami jest u Hołowni. To są w większości świeżaki, poza tym część z nich ma też prawicowe poglądy. Łatwo będzie ich kupić, to nie są gracze wagi ciężkiej, widzą, co się dzieje, jakie poparcie ma Hołownia, więc zaraz zaczną kombinować, co zrobić, żeby utrzymać się w Sejmie. No i tutaj jest sugestia, że oni mogą współpracować z PiS-em czy Konfederacją.
No wie pan redaktor, to jest właśnie przykład starej polityki, polityki przy zielonym stoliku, który myśli o stołkach i sklepie z posłami. No dla nas polityka to jest załatwianie spraw i rozumiem, że Posłom Platformy Obywatelskiej nie podoba się to, że Polska 2050 chce przeprowadzić ustawę o asystencji osobistej i odblokować miliard na budownictwo społeczne.
To jest prosta ustawa.
I oni nie rozumieją języka załatwiania spraw.
Dlaczego ona jest blokowana?
No, rozumiem, że autorzy takich słów nie rozumieją, że można iść do rządu po to, żeby załatwiać sprawy i cieszyć się, kiedy rząd załatwia sprawy, a nie cieszyć się, kiedy rząd nie załatwia spraw. To jest naprawdę bardzo prosta logika, która, jak rozumiem, do polityków starej polityki, uważam, że tu nie chodzi o wiek, tu chodzi o mentalność, nie przemawia.
To jeszcze zacytuję jedną wypowiedź, która jest z kolei krytyką Donalda Tuska i jego działań. I zastanawiam się, jak pan to oceni, bo to jest rozmówca z rządu, ale nie sprecyzowany z której partii. W tekście Agaty Szczęśniak w OKO.press. Tusk zarządza siłowo, nie umie iść na kompromisy i chce być twarzą każdego sukcesu. Nie przekazujemy nic do KPRM-u, bo wiemy, że Tusk wklei w to swoją twarz. Każde ministerstwo komunikuje swoje działania samo i robi się chaos, każdy gra na siebie, bo wszystko jest utuskawiane. Tak mówi rozmówca z rządu. Więc może to jest tak, że ministerstwa, no właśnie, no nie chcą pewnych spraw przekazywać do KPRM-u, bo boją się, że Tusk to przejmie wizerunkowo.
To są bardzo ostre słowa i pewnie dużo ostrzejsze niż ja bym kiedykolwiek powiedział. Natomiast wydaje mi się, że jak w każdej takiej ostrej wypowiedzi jest ziarno prawdy i to ziarno prawdy oznacza to, że tu nie chodzi o pana premiera, broń Boże, ale właśnie o zespół odpowiadający za komunikację rządu, że no łatwo jest dojść do takiego wrażenia, przeglądając media społecznościowe, czy kancelarii premiera, czy właśnie Centrum Informacyjnego Rządu, że sprawy, które dowożą ministrowie koalicyjni, takie jak chociażby KPO, czy sprawy socjalne dowożone przez Lewicę, czy przez ministrę Dziemianowicz-Bąk, są no, nie są komunikowane twarzami autorów czy autorek tego sukcesu, a sprawy, które są dowożone przez polityków Platformy Obywatelskiej, rzeczywiście są dużo bardziej pompowane i sprzedawane jako sukces tychże osób. I wydaje mi się, że takie zachowanie czy taka polityka komunikacyjna no, nie pomaga w budowie wzajemnego zaufania i uwspólnianiu sukcesów. I to jest pewnie jakiś modus operandi, który trzeba no, skończyć i wymyślić nowy, który jest bardziej partnerski, tak bym powiedział.
Może dlatego niektórzy byli zirytowani, niektórzy politycy Koalicji Obywatelskiej, chociaż nie tylko, no, znamy sympatyków tej partii, dość krytycznych w mediach społecznościowych wobec Polski 2050. Może dlatego im się nie spodobało to, że państwo jako Polska 2050 poszliście do prezydenta, tego strasznego Andrzeja Dudy. Mówię w cudzysłowie, bo taki jest przekaz, taka jest też ocena.
zwolenników Koalicji Obywatelskiej. No i załatwiliście z nim podpis pod ustawą, która generalnie dotyczy jawności cen mieszkań. Pan nie żałuje, że udał się w tej sprawie do prezydenta z minister Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz? Czy to było konieczne?
Nie, absolutnie nie żałuję. To była dobra, merytoryczna rozmowa, która poskutkowała bardzo szybkim, rychłym podpisem pod
No i wręcz stwierdzeniem prezydenta, że to jemu jest wstyd, że to on nie zaproponował takiej ustawy, a wy to zrobiliście, dowieźliście.
ustawą. Tak. Tak.
Jest.
Nie, już całkiem serio. Ja naprawdę w sprawach, które uważam za słuszne i dobre dla Polaków, jestem w stanie rozmawiać również z przedstawicielami obozów politycznych, do których nie jest mi blisko. Uważam, że na tym polega polityka, żeby umieć rozmawiać o sprawach ważnych ze wszystkimi i dowozić. No a ustawa o jawności cen mieszkań jest przykładem właśnie takiej ustawy, która w kilka miesięcy od pomysłu do realizacji przy bardzo dużym zaangażowaniu, no i trudnościach na każdym etapie legislacyjnym udało się to załatwić i no, ja nie rozumiem, jak można krytykować doprowadzenie do wejścia w życie takiej ustawy, zwłaszcza w kontekście najbliższych 2 lat, w którym będziemy mieli kohabitację. Też będziemy mieli przecież prezydenta i premiera z dwóch różnych opcji i co? I mamy nie chodzić do pałacu, nie załatwiać spraw, obrazić się?
Nie. Ja sobie też pozwoliłem zauważyć, że właśnie warto rozmawiać ponad podziałami, żeby załatwiać konkretne rzeczy, a też ten projekt ustawy trzeba było poprawiać. Okej, bo na tym polega wypracowywanie najlepszych rozwiązań. To teraz dokładnie tak.
Nie mieliśmy z tym najmniejszego problemu, żeby go poprawić.
Ale właśnie teraz, no właśnie, a ja mam na przykład problem jako dziennikarz i obywatel z tym, jak się komunikują ministrowie między sobą na portalach społecznościowych. I tutaj nie mam uwagi do Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, ale mam pytanie, zadaję je panu, bo Krzysztofa Paszyka nie ma w naszym studiu, ponieważ nie przyjmuje zaproszenia, ale chciałem zapytać pana o to, jak pan skomentuje to, że Krzysztof Paszyk pisze do minister rządu, że o rozwiązaniach kluczowych przecież dla wszystkich, że pani się dowie w swoim czasie o rozwiązaniach, które ja zaproponuję. Tutaj chodziło o politykę mieszkaniową generalnie rzecz ujmując. Proszę to ocenić i proszę mi powiedzieć, jaki jest stan rzeczy, proszę przede wszystkim naszym widzom powiedzieć, jaki jest stan rzeczy, jeśli chodzi o budownictwo społeczne, środki na to przeznaczane, czego oczekujecie od ministra rozwoju?
Myślę, że to była wypowiedź dalece nietaktowna i myślę też, że pan minister, czytając komentarze pod tą wypowiedzią, bardzo szybko doszedł do wniosku, że ona była bardzo nietaktowna. I mam nadzieję, że nigdy się już nie powtórzy taki ton w konwersacjach między ministrami konstytucyjnymi w tym kraju. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli chodzi o społeczne budownictwo, w tym momencie jest tyle. 0 złotych na funduszu dopłat, czyli funduszu, który pozwala budować tanie mieszkania. Zagrożony jest kamień milowy z Krajowego Planu Odbudowy, w którym jest miliard złotych na budownictwo społeczne, a kolejny miliard leży na stole ministra Paszyka, na jego biurku, czeka na podpis, żeby przekazać ten miliard złotych na Na fundusz dopłat.
Czyli chce pan powiedzieć, że na razie jest absolutnie 0 złotych na tanie mieszkania?
Jest 0 złotych na budownictwo społeczne, na tanie mieszkanie, jest 0 złotych w funduszu dopłat.
Dzisiaj?
Jest też ustawa...
No ale niektórzy politycy zapewniali, że są te pieniądze. Lewica mówiła, że są te pieniądze, że ona to wywalczyła. Polska 2050 chyba też się tym chwaliła, że te środki mają być. Pan mówi o tym, że jest 0 złotych na budownictwo społeczne.
Tak. Nasza ustawa, ustawa Polski 2050 przeszła przez Sejm, zdobyła podpis prezydenta i to była ta ustawa, która umożliwiała przekazanie, umożliwiała ministrowi rozwoju podpisanie kwitu na miliard złotych na społeczne budownictwo, no ale trzeba go podpisać i on jest niepodpisany.
Bo miliard? No tak, ale miliard to i tak jest niewiele moim zdaniem, a i tak nie ma tego miliarda.
To jest niewiele, tak. A i tak go nie ma. A i tak go nie ma, nie rozumiem, dlaczego go nie ma. I no mam nadzieję, że to się szybko zmieni. Druga rzecz,
Ale co musi się stać, bo zatrzymajmy się przy tym, bo to jest niezwykle istotne. Co musi się stać, żeby to się odblokowało, tak? Żeby był ten podpis. No, Szymon Hołownia stawia to wśród tych 5 kluczowych rzeczy na już.
minister Paszyk musi złożyć.
Odblokowanie środków na tanie mieszkania. Nie ma tego.
Minister Paszyk fizycznie musi podpisać zlecenie przekierowujące miliard złotych na fundusz dopłat, a minister finansów musi to zatwierdzić. No ja wierzę, że minister finansów nie będzie miał problemu z zatwierdzeniem tego miliarda na ten cel.
To wszyscy już mówią, że nie ma dopłat do kredytów. Polska 2050 z pomocą Lewicy zablokowała to.
Nie ma, ale wciąż,
To dlaczego nie można odblokować tych środków na tanie mieszkania?
panie redaktorze, nie ma dopłat do kredytów, natomiast wciąż niestety ten projekt widnieje w wykazie prac legislacyjnych rządu. Ja wiele widziałem na komitetach rządowych w tej sprawie, osobiście walcząc i wetując ten projekt, tam gdzie było to możliwe, więc czekam, aż te zapowiedzi się sformalizują i ten projekt zostanie wycofany i to będzie koniec sagi dopiero.
Czy Szymon Hołownia powie o tym Donaldowi Tuskowi? O tym, co robi Krzysztof Paszyk?
Nie wiem, nie siedzę w głowie Szymona Hołowni, natomiast wydaje mi się, że mieszkalnictwo szerzej będzie jednym z tematów i jako że jest jednym z naszych priorytetów Polski 2050 na to spotkanie, to na pewno ten temat się pojawi.
No ale stawia to jako jeden z priorytetów.
Uważam, że niepodpisywanie tego miliarda złotych nie ma żadnego logicznego wytłumaczenia. Przynajmniej ja go nie widzę.
Wie pan, znamy wyniki młodych ludzi, jak głosowali.
Może
I to było nieprawdopodobne, że większość młodych ludzi między 18 a 29 rokiem życia w drugiej turze zagłosowało na Karola Nawrockiego, a nie na Rafała Trzaskowskiego. I okej, można stwierdzić, że to wyborcy Konfederacji, to nie ma znaczenia.
tak, to prawda.
Młodzi poparli Karola Nawrockiego, a wiemy, jak temat mieszkaniówki jest dla nich ważny. Rząd tego nie potrafi zrealizować. Minister rozwoju blokuje środki, no i tak wszyscy mówią o tym, że trzeba zrobić wszystko, żeby wygrać wybory. No to przecież państwo robicie, nie mówię, że pan akurat, ale jest pan przedstawicielem tego rządu. No wszystko odwrotnie, co deklarujecie.
No to jest Ubolewam nad tym, że tak to wygląda. Bardzo nad tym ubolewam. Ja jeszcze tylko zwrócę uwagę na wagę tego miliarda, która jest podwojona, powtórzę. Miliard złotych w podpisie ministra Paszyka, dzięki któremu uda się uruchomić kolejny miliard złotych z KPO. A jeżeli nie będzie tego miliarda, to nie uruchomimy kolejnego miliarda z KPO. Czyli tak naprawdę od tego jednego podpisu, od tak lub nie jednego człowieka zależą 2 miliardy złotych na budownictwo społeczne, w tym jeden za darmo.
To dziękuję, że pan wyjaśnił tę kwestię, panie ministrze. O dwie ustawy trochę krócej musimy o tym porozmawiać, bo już zbliżamy się do końca, ale dwie ustawy. Ustawa antykuwetowa, jak nazywa to Szymon Hołownia, czyli odpolitycznienie spółek Skarbu Państwa. Ta ustawa też jest blokowana przez kilka formacji politycznych, w tym Platformę Obywatelską. I Szymon Hołownia w Polsat News w Graffiti u Marcina Fijołka powiedział, że domaga się wyjaśnień nie tylko w tej sprawie, ale w sprawie publikacji Wirtualnej Polski na temat zatrudniania jednego z hejterów w jednej z podlegających rządowi instytucji. To chodziło o Polski Holding Nieruchomości. Szymon Hołownia stanowczo powiedział, Robert Kropiwnicki musi się z tego wytłumaczyć, mówiłem o tym premierowi. Ja zadzwoniłem do Roberta Kropiwnickiego, on mi odpisał na wiadomość w tej sprawie, zadałem mu konkretne pytanie o konkretną wypowiedź Szymona Hołowni. Wiceminister Kropiwnicki powiedział mi, nie chcę komentować bezsensownych i emocjonalnych wystąpień kolegów z koalicji. Koniec tematu.
Raz jeszcze powtórzę to, co powiedziałem wcześniej.
Ale konkretnie niech pan powtórzy, czy niech pan nie powtarza, tylko odniesie się do tego, do Roberta Kropiwnickiego, co zamierzacie z tym zrobić, z tą sprawą.
Kiedy Platforma Obywatelska nie ma planu, staje się butna i arogancka. I to już przerabialiśmy wcześniej i trochę taką sytuację mamy teraz. No nic dziwnego, że Szymon Hołownia chciałby wyjaśnienia sytuacji, o której słyszy, że osoba, która nie tyle hejtowała, ale tak naprawdę kierowała czy współkierowała grupą internetowych bojówkarzy, którzy przez lata atakowali w sposób absolutnie chamski nas, Szymona Hołownię osobiście, sens istnienia Polski 2050, odsądzali od czci i wiary.
Również was.
No, najgorsze rzeczy można było przeczytać.
No tak, a tutaj nie ma pokory, tylko jest stwierdzenie, że...
A teraz taki gość jest dyrektorem departamentu czy kimś tam innym w spółce Skarbu Państwa. No na Boga.
No tak, a wiceminister, który za to odpowiada, bo on to nadzoruje, mówi, że wypowiedzi Hołowni w tej sprawie są bezsensowne. Nie możecie coś więcej zrobić w związku z tą sprawą, czy zawsze będziecie kładli uszy po sobie, panie ministrze?
Nie kładziemy uszu po sobie, to bym zaznaczył bardzo, bardzo jasno. Wydaje mi się, że to jest taka wypowiedź, o której też Szymon Hołownia będzie rozmawiał z liderami innych partii. Natomiast moim zdaniem to jest absolutnie skandaliczna wypowiedź, która też pokazuje absolutny brak refleksji, bo to, że tłuste koty, tylko inne, ale siedzą przy tych samych kuwetach, co w ostatnim rządzie. To jest jeden z powodów, dla których no, ten rząd nie jest najbardziej popularnym rządem w historii Polski.
To na koniec króciutko ustawa medialna dotycząca niezależności telewizji publicznej. Tutaj rozumiem, że pan się zgadza ze swoim liderem, że dzisiaj TVP jest upolitycznioną telewizją.
Jest na pewno nie jest telewizją obiektywną i obietnica czystej wody nie została spełniona.
I wspiera Koalicję Obywatelską i Rafała Trzaskowskiego w kampanii, jak rozumiem.
Uważam, że jest pewien przechył na stronę Koalicji Obywatelskiej i był przechył na stronę Rafała Trzaskowskiego w tej kampanii.
Tak właśnie mówili politycy Polski 2050. Ja nie chcę tego oceniać, ale chcę zapytać o to, czy macie państwo gwarancję ze strony Koalicji Obywatelskiej, że ta ustawa medialna zostanie przegłosowana, tak żeby odpartyjnić telewizję publiczną?
Nie. Nie mamy w tej chwili takiej gwarancji.
A pytaliście, jakie jest zdanie koalicji w tej sprawie?
No na razie bardzo trudno idą rozmowy o zorganizowaniu telewizji publicznej w sposób systemowy, dlatego chcemy, żeby ta sprawa została wprost zapisana do wspólnego zobowiązania wszystkich koalicjantów.
Bo wie pan, ja wiem, że Włodzimierz Czarzasty nie chce do tej telewizji chodzić właśnie z racji tego, jaki ona ma dzisiaj profil. Mówił o tym Marcin Fijołek, że Włodzimierz Czarzasty z tego powodu właśnie nie chodzi do tej telewizji. Nie wiem, na ile często jest zapraszany Szymon Hołownia i czy tam gości w tej telewizji. Natomiast wiem, jakie jest zdanie Szymona Hołowni na ten temat. Państwo obiecaliście właśnie czystą wodę, mówię ogólnie, obóz władzy, że odpolitycznicie telewizję publiczną, ale politycy Polski 2050 twierdzą wciąż, że ona jest upolityczniona. Więc kiedy to się zmieni?
Tak, dalej jest upolityczniona, zgadzam się z tym. Dlatego, jako że przez pierwsze 2 lata tej koalicji nie udało się doprowadzić do no, rozwiązania w tej sprawie, czy znacząco poprawić sytuację TVP, dlatego chcemy wpisać ustawę o odpolitycznieniu TVP do wspólnego zobowiązania wszystkich koalicjantów na kolejne 2 lata tej kadencji, bo to jest jedyny sposób, w którym wszyscy Polacy zobaczą, że jest takie zobowiązanie i każdy, czy każda partia poczuje się odpowiedzialna za dowiezienie tego projektu. Ja rozumiem, że często jest tak, że no, kiedy te złe rzeczy stają się, czy rzeczy, które tak krytykowaliśmy, kiedy były w rękach Prawa i Sprawiedliwości, stały się no, organami czy narzędziami, które pracują trochę na korzyść największej obecnej partii będącej u władzy, to zmienia się perspektywa, ale właśnie na tym miała polegać i ma polegać i musi polegać zmiana, którą niesie koalicja 15 października, żeby naprawić systemowo rzeczy, które popsuł PiS. A i w spółkach Skarbu Państwa, i w TVP to się na razie nie wydarzyło i to jest bardzo, bardzo źle.